Otwarte wnętrze to obecnie najpopularniejsze rozwiązanie we wnętrzach. Jakie ma zalety? Dlaczego warto się na nie zdecydować w małym mieszkaniu w bloku i dużym domu jednorodzinnym? Przestrzeń, która nie jest podzielona ścianami, pozwala tworzyć wieloplanowe kompozycje materiałów, kolorów oraz światła. W ten sposób małe mieszkanie może wydawać się optycznie większe, ciekawsze w sensie plastycznym, powierzchnia wykorzystana optymalnie. Jednocześnie w małym mieszkaniu, dzięki otwartej przestrzeni, możemy modyfikować układ funkcjonalny w miarę potrzeb, poprzez mobilne rozwiązania meblowe oraz zmianę choćby oświetlenia. Z kolei większa przestrzeń domu, otwarta i zaplanowana wieloplanowo, daje spektakularne możliwości eksponowania niektórych elementów dekoracyjnych i architektonicznych. Daje również pole do popisu grą świateł, faktur i barw. Przede wszystkim jednak pozwala użytkownikom spędzać faktycznie wspólnie cenny czas w prywatnej przestrzeni. Jestem zwolenniczką przesuwnych i mobilnych przesłon, które dają elastyczność, jeśli chodzi o potrzebę zamykania N P kuchni czy pokoju z wydzielonym miejscem wypoczynku. Uważam, że warto integrować otoczenie i architekturę krajobrazu z koncepcją wnętrza i przez to otwarte wnętrze nabiera jeszcze szerszego znaczenia. Jakie wady ma połączenie salonu z kuchnią i jadalnią? W niektórych sytuacjach należy ostrzec użytkowników i wspomnieć o samoistnym rozprzestrzenianiu się dźwięku i zapachu w przypadku planowania otwartej kuchni. To główny problem, który nasuwa konieczność dobrej wentylacji i niekiedy uniemożliwia równoległe czynności w salonie, jadalni czy kuchni. Również sąsiadowanie ze sobą większej sofy, stołu i zapewnienie wygodnej komunikacji w pomieszczeniu to niemały problem, biorąc pod uwagę planowanie układu otwartego wnętrza, w którym mamy się wygodnie czuć. O czym koniecznie trzeba pamiętać, urządzając otwarte wnętrze. Temat otwartego wnętrza to wyzwanie dla wyobraźni architekta i inwestora, ponieważ wymaga tworzenia współgrających stref funkcjonalnych, bez wydzielania ich w sposób sztywny i ściśle zdefiniowany ścianami. Należy jednak zadbać o proporcje i ergonomii, o wygodę wykonywania aktywności w każdej planowanej części. Planując ustawienie mebli należy skrupulatnie sprawdzić, czy nie kolidują z przemieszczaniem się we wnętrzu, czy użytkowanie N P strefy wypoczynkowej nie koliduje z ustawieniem jadalni lub nie ingeruje w ciąg komunikacyjny z kuchnią. Przeważnie meble oglądane w katalogach lub nawet na ekspozycji wydają się mniejsze niż w rzeczywistości. Pomimo braku podziałów ścianami warto tworzyć umowne granice pomiędzy strefami, założyć dodatkowe miejsce, jeśli przestrzeń mieszkalna zmienia się w trakcie doby i dostosowuje do potrzeb w ciągu dnia oraz wieczorem. Takie zakamarki, być może ukryte, przydają się N P na materac do spania, krzesło, blat do pracy czy toaletkę. Jak oddzielić salon od kuchni i jadalni? Tworzenie umownych przesłon może mieć aspekt zarówno praktyczny, planowanie ażurowych półek, szafek przydatnych dla obu przestrzeni, Umieszczanie sprzętu w zabudowie, który w przypadku N P telewizora lub lodówki na wina może być nawet mobilny, obrotowy, jak i estetyczny, ażurowe lamele, metaloplastyka, szkło, kompozycja roślin, czy nawet akwarium, wkomponowanie piękna przyrody na granicy stref funkcjonalnych. Ważnym narzędziem tworzenia takich przesłon jest światło, potęgujące efekt i budujące klimat wnętrza. Jakie błędy popełniamy najczęściej urządzając otwarte wnętrze? Częstym błędem projektowym jest nadmiar przedmiotów w ograniczonej przestrzeni, nadmiar dekoracji i próba umieszczenia zbyt wielu skrajnie różnych stylistycznie elementów wyposażenia. Warto trzymać się zasady, że każda kompozycja posiada swój punkt kulminacyjny, czyli we wnętrzu najistotniejszy element skupiający uwagę, reszta pozostaje w tle. Tak na przykład jeśli jadalnia z bardzo charakterystycznym stołem i kredensem ma sąsiadować z salonem, bezpieczniej wprowadzić minimalistyczną i prostą formę kanapy, czy mebli w strefie kina domowego. Podobnie aneks kuchenny, namawiam do prostych form, akcentów kolorystycznych, które będą nawiązywać do reszty dodatków w otwartym wnętrzu, aby świadomie tworzyć tę bardziej skomplikowaną przestrzeń i nie poczuć rozczarowania przypadkowością, bądź dysharmonią form i materiałów. Jak podsumowałabyś ten mijający rok? Poprzedni rok był wyjątkowo udany. Zakończyłam realizację kilku projektów i zbudowałam nowe dobre relacje z inwestorami, z niektórymi pozostaję w przyjaźni do dziś. Po raz kolejny uczestniczyłam w ciekawych wydarzeniach targowych i szkoleniowych, kilka z nich odbywało się we Włoszech. Przekonałam się, że polskie wzornictwo i architektura wnętrz nie odstają od światowych trendów, mamy wciąż nowe pomysły i wielu zdolnych architektów i projektantów. Plany na przyszłość? Nad czym pracujesz obecnie i jakie projekty zamierzasz zrealizować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?